Poczytaj mi, proszę.
Napowietrzna podróż Frania Próżniaka. Rzekła mama raz do Frania: Weź się, synku, do pisania, a gdy lekcja się powiedzie, będzie spacer po obiedzie. Poszła mama, a u synka nieszczególna jakaś minka. Okiem zerka, głową kręci, ale pisać nie ma chęci. Ej, co mi tam? Wiem, co zrobię. Pan Franciszek myśli sobie. Ot, nie mówiąc nic nikomu, na kwadransik wyjdę z domu. Pada. Na to się poradzi. Jest parasol przecie dziadzi. I deszczochron wielki z kąta nasz leniuszek wnet uprząta. Niepomny zaś przestróg mamy, milczkiem chyłkiem zbiegł do bramy. I dokoła spoglądając, na ulicę smyrk jak zając. Idzie sobie z gęstą miną, a po niebie chmury płyną. Wtem od razu wiatr się zrywa. Burza, burza, ach, straszliwa! Parasolem wiatr pomiata, gwałtu Franio w górę wzlata, czapkę wiatr gdzieś poniósł w pola. Trzymajże się parasola! Szczęściem podróż była krótka. Wpadł pan Franio do ogródka. Lecz choć bardzo potłuczony, biegł do domu jak szalony. Z płaczem mamę ucałował, odtąd nigdy nie próżnował. A pamiątki miał z podróży cztery sińce i guz duży. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Zapraszam, subskrybujcie kanał YouTube Poczytaj mi prosie. Zapraszam także na Facebooka Poczytaj mi prosie. Lajkujcie, komentujcie. Hej!